Siemano, witajcie, z tej strony Wojan i dzisiaj gramy sobie w chowanego razem z Zosią.
Dajcie.
No, jesteś gotowa na to, ponieważ możesz, uwaga, uwaga, wygrać aż tysiąc złotych, jeżeli nie uda mi się ciebie znaleźć.
No to jest oczywiste, ja jestem taka dobra, nie?
W sumie mogę w to trochę uwierzyć, ponieważ Zosia już tutaj troszeczkę u nas mieszka i może faktycznie znaleźć jakieś dobre kryjówki. Trochę się tego obawiam, ale słuchajcie, ja też nie będę próżnował, będę biegał, szukał, ponieważ jeżeli w ciągu piętnastu minut nie uda mi się znaleźć Zosi, wygrywa tysiąc złotych.
I pojadę na zakupki.
<laughs> No, czy jesteś taka pewna?
<laughs>
Te pieniążki jeszcze nie są...
Tak, to jest pewne. Ja jak byłam mała, to zawsze tyle się bawiłam w chowanego, że to jest pewne, że ja wygram.
<laughs> No, nie, nie byłbym tego taki pewien.
Też się z nami bawiłeś zawsze. Pamiętasz?
No tak, też bawiłem się w chowanego i pamiętam, że wtedy byłem całkiem dobry, więc lepiej sobie uważaj.
<laughs>
Zawsze cię znajdowałem.
Tak, ale ja zawsze, zawsze jak było szukano czy coś, to ja zawsze chciałam z Wojtkiem być w grupie, bo Wojtek był zawsze najlepszy, nie?
<laughs> No widzicie, więc tutaj ewidentnie mam spore szanse na wygraną, ale ty natomiast masz sporą chęć na wygranie, bo jednak tysiąc złotych.
Tak.
Więc dobra, szykujemy się, do dyspozycji mamy cały dom oraz ogród, więc jest naprawdę dużo miejsc do schowania, już nie jest sam dom. Dodatkowo ogród, więc trzeba go też liczyć. No i możemy zaczynać. Więc moi drodzy, ja już wychodzę przed dom, ponieważ przed domem zabawa nie obowiązuje, tylko po prostu za domem, za ogrodem można, ale tutaj nie. Więc tutaj teraz będę odliczał, około dwie minuty ma Zosia na schowanie się i spróbujemy ją znaleźć. Jesteś gotowa? Masz, masz już jakąś kryjówkę może?
Szczerze mówiąc, nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie się schować.
No to zobaczymy.
Trochę się boję, trochę się boję, stresuję się trochę.
<laughs> Ja się stresuję, bo mogę przegrać tysiąc złotych.
A ja się stresuję, że mnie za szybko znajdziesz.
<laughs> Dobra, trzymaj kamerę, no i lecimy. Ja już zaczynam odliczać.
Pa, pa.
Pa, pa.
Powodzenia.
No na razie.
Słuchajcie, idziemy. Ja się tak stresuję w ogóle tym wszystkim, że to jest masakra. Wyjdziemy sobie w ogóle najpierw na dwór. Tutaj mamy tarasik i chowamy się chyba tutaj, bo, bo on tutaj wyjdzie, tak? W ogóle muszę zamknąć te drzwi.
Jest tak ciepło, ja muszę tutaj siedzieć w tym słońcu i odliczać. A dodatkowo mam do stracenia tysiąc złotych.
Mam nadzieję, że mnie nie znajdzie. Będziemy czekać teraz na niego. Tak się stresuję, że... Uh, masakra. No, poczekamy sobie na niego i, i zobaczymy. Mam nadzieję, że mnie od razu nie znajdzie, bo, bo mam do wygrania tysiąc złotych, tak? <laughs>
Zobaczymy, czy Zosi uda się wygrać, także oglądajcie do samego końca. Dobra, wchodzimy. Szukam!
Okej, Wojtka słyszałam, jak powiedział, że już szuka, więc zaraz pewnie wyjdzie tutaj. Ja się tak boję.
Na początku rozejrzymy się tutaj na dole, a dopiero później wejdziemy sobie na samą górę. Oczywiście muszę pamiętać o ogrodzie, także jeżeli już sprawdzę dół, również wybiorę się na ogród. Na obecną chwilę jestem w salonie i tutaj jest bardzo dużo możliwych miejsc do schowania się. Możliwe, że za tą szafą? No nie, tutaj nie ma nikogo, ale...
Na razie chyba szuka w domu, na dole. Mam nadzieję, że jeszcze nie szedł na górę, bo na górze też już mam parę pomysłów na kryjówki.
To wie, może w tej szufladzie.
Nie, tam są jakieś plecaki. Została nam ta tutaj sofa. Ciekawe, czy jest tutaj Zosia. Uwaga, przegrałaś! Niestety nie.
Jezu, ja się tak stresuję, on mnie zaraz znajdzie, na pewno. Trochę się ruszają drzwi i boję się, że się spostrzegnie, że drzwi nie były otwarte i nagle są otwarte i to będzie takie podejrzane i już będzie wiedział, że na pewno jestem na dworze, co nie?
Okej, z tego co widzę, salon ewidentnie odpada. Nie ma tutaj Zosi, ale może być jeszcze kuchnia. Pod stołem czysto. Idziemy dalej, tuptamy. Nie no, tutaj ewidentnie nie ma miejsca nawet na schowanie się. Do lodówki raczej by nie weszła.
Wiecie, gdzie on jest? A boję się wyjść z tej kryjówki, żeby po prostu nie znalazł mnie zaraz, tak? Ale myślę, że mnie tutaj nie znajdzie chyba.
Więc idziemy dalej szukać. Czas w końcu tyka. Możliwe, że chowa się za tymi drzwiami, więc uwaga, zapalimy. I sprawdzamy. Uwaga, uwaga, Zosia. No nie, tym razem też jej tutaj nie ma.
Muszę iść chyba zamknąć te drzwi, bo on się spostrzegnie.
Sprawdzę jeszcze na szybko ten tutaj ostatni pokój. Tutaj też nikogo nie ma.
Najwyżej mnie znajdzie, ja się teraz boję tam podejść. <laughs> Jak ja tam podejdę, teraz mnie zobaczy. Jestem jeszcze cała na czarno ubrana, więc Jezu, ja się tak stresuję. Wybuchnę zaraz śmiechem.
Wychodzimy. To oznacza, że cały dół jest czysty. A skoro dół jest czysty, to została mi jeszcze góra i ogród. Ale na początku pójdziemy do ogrodu. Obstawiam, że to właśnie tam Zosia mogła się schować. Zabieram szybko buty.
Słyszałam, jak Wojtek przed chwilą powiedział, że idzie założyć but. A ja w ogóle to ja to w skarpetkach wyszłam, nie? Bo taka zestresowana, nie wiedziałam, gdzie mam iść.
Okej, możemy iść. Dobra, wychodzimy na ogród. Ojejku, jak jasno. I teraz musimy się tutaj rozejrzeć, gdzie ona może być. Dobra, pójdę w tamtą stronę, może to tam właśnie gdzieś poszła. Za tymi drzewami może, co? W końcu są na tyle duże, że Zosia spokojnie by tutaj mogła się schować.
A ja muszę teraz szybko do domu przejść.
Dobra, tutaj jest czysto. Sprawdzimy dalej, czysto.
Nie będę zamykać drzwi, bo, bo to będzie podejrzane. I teraz ja szybko nie wiem, i teraz nie mam pojęcia, gdzie ja mam iść.
Może gdzieś tutaj w tych krzakach? Zosia, pokaż się, jesteś tu. No chyba jednak nie ma.
Jezu, pójdę, dobra, pójdę do łazienki chyba.
Ale nie tracę nadziei, idę dalej, ponieważ została jeszcze jakaś tam część ogrodu. Może za tą choinką, co? Nie. Tutaj jest jeszcze więcej choinek. Ile tutaj jest choinek? Wszędzie tutaj gdzieś może być Zosia.
Jesteśmy w łazience. Ja się, Jezu, ja wam mówię, ja się tak stresuję, że on mnie zaraz znajdzie, tak? Ja w ogóle uciekłam. To było takie szybkie i w ogóle nie. Zostawiłabym tu światło zaświecone, żeby mnie było widać, ale on od razu się spostrzegnie chyba, nie? Nie wiem, albo zamknę, albo przymknę. O, przymknę łazienkę.
Tutaj jest dobra kryjówka. Patrzcie, jakie tajne przejścia, uwaga. No nie, totalnie pusto. Natomiast może być z tamtej strony, ja tam nic nie widziałem, więc tam szybko biegniemy.
Że niby jest w łazience wuja czy ktoś, czy ciocia i może się nie spostrzegnie, dobra? Ale się tak stresuję, Sakra Boże.
Dawaj, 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 szybko, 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 szybko. Okej, wchodzimy. I jak? No nie, tutaj też jej nie ma. Przy tarasie wydaje mi się, że nie ma żadnej ciekawej miejscówki do ukrycia się. Więc mogę oficjalnie uznać, że na dworze jest czysto, tutaj nikogo nie ma. Czyli została tylko góra. Biegniemy czym prędzej, bo czas tyka. Biegniemy czym prędzej, bo czas tyka.
Zgasimy światło.
Tylko na górę, ona tam musi być. Zosia, nadchodzę, wiem, że jesteś do góry. No pokaż się.
Ale to jest... Jezu.
O nie. Tutaj jest naprawdę dużo pokoi, ale muszę się troszeczkę pośpieszyć. Jestem teraz w moim pokoju. Nie ma jej tutaj, chyba że pod łóżkiem. Nie, tam nic nie widać. W szafach. Ostatnio tam się Kasia schowała. No nie, tutaj też nic nie ma. Pod biurkiem czysto. Tam jest fajny fanarcik, no nie ma.
Wojtek poszedł na górę. My jesteśmy tu na dole teraz. I e, Wojtek w ogóle nie wszedł chyba do łazienki. Poczekamy w ogóle, co on ma w planach zrobić. Czy ma plan siedzieć tam cały czas? Czy słyszycie go w ogóle? Ja się tak stresuję, że on tu zaraz zejdzie, nie?
Wchodzimy do kolejnego pokoju, tym razem mojego do nagrywania. I tutaj jest dopiero dużo kryjówek. No proszę bardzo, czysto. <laughs> Nie. Te kartony, no nie, tam by się kompletnie nie zmieściła, natomiast może być gdzieś pod biurkiem. Halo, pod biurkiem Zosia, jesteś tu? Ej, ej, może za tymi kartonami, co? Jest jeszcze opcja, że schowała się za tłem. Zobaczcie, uwaga. Nie, tutaj też jej nie ma. O nie, czyli mój pokój do nagrywania odpada. Idziemy do prawdopodobnie jednego z ostatnich pokojów na górze, a to oznacza, że ja kompletnie nie wiem, gdzie ona jest.
Jeżeli będzie siedział do góry cały czas, to będzie przypał, bo tutaj na dole nie ma za bardzo kryjówek. Pod stół by mogła wejść, ale raczej nie zobaczy. Tam za fotelem też nie za bardzo. Wszędzie się spostrzegnie, że jestem. Ale mam plan, że jeżeli on jednak zejdzie na dół, to ja wtedy szybko jakoś prześlizgnę się do góry i pójdę do jego pokoju, bo on tam właśnie sprawdza teraz, i zostawię w łazience tutaj na dole zaświecone światło, tak jak wtedy myślałam o tym. On będzie myślał, że jestem w łazience i wejdzie do tej łazienki, a ja już będę sobie na luziku do góry siedzieć, więc to, to jest dobry pomysł. Więc dobra, teraz będziemy czekać tutaj przy łazience, albo nie, usiądziemy sobie tutaj na fotelu, tak wygodnie, bo ja, ja jestem taka zestresowana, nie? Poczekamy sobie tu ładnie, będę słuchać, co on w ogóle tam gada, gdzie on idzie w ogóle, nie?
Ten pokój jest zabroniony. Tutaj jest łazienka i może w łazience gdzieś jest, co? Nie, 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 może tutaj w wannie? No, wanna jest czysta. Tam by się raczej nie schowała, więc odpada. <laughs> Może tutaj? Nie, cały czas pusto. Został ostatni pokój. Jeśli tutaj nie będzie Zosi, to ja już kompletnie nie mam pojęcia. Dobra, gdzie ona może tutaj być? Szybko, lodówka! Nie, piekarnik! O, też nie ma. Dlaczego cię nie ma w piekarniku? Powinnaś tam być. Tutaj też nie ma. Ej, no nie. Nie mówcie mi, że jej tutaj nie ma. Tutaj pod łóżkiem? Nie, nie zmieściłaby się nawet. To oznacza, że musiała mnie jakoś strollować i gdzieś się schować. Obstawiam, że gdzieś na dworze wyszła teraz. Więc idziemy czym prędzej, szybciutko właśnie na dwór. Szybko, może uda nam się ją znaleźć. No i jesteśmy, dobra, gdzie jesteś? Ja wiem, że gdzieś tutaj.
Zaświecamy światło.
Tutaj może. Ej, no przecież to jest odsłonięte.
Szybko do góry lecimy.
Czemu dopiero teraz zauważyłem, że to jest odsunięte?
Zostawiliśmy światło zaświecone w łazience jako taką pułapkę.
To oznacza, że Zosia była na dworze i mnie strollowała, ponieważ gdzieś uciekła, ale gdzie uciekła, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast nie ma jej na ogrodzie, bo w końcu stąd już wyszła, więc wracamy szybko do domu.
Pójdziemy do niej tutaj, gdzie on nagrywa. I w ogóle, tak myślę, został tutaj jego z ostatnich odcinków mur z klocków, co nie? Chyba pójdę tutaj może. O, idealnie.
Może przeszła gdzieś tutaj do salonu, kto wie, więc sprawdźmy jeszcze na szybko te tutaj miejscówki, co ostatnio. No nie, pusto, cała kuchnia też pusta. A to co? Czemu tam jest zapalone światło? Halo? Co tutaj się wydarzyło? No...
O kurde, o kurde, zaraz przewrócę to chyba. <laughs> Zaraz się zacznę tak śmiać.
Słuchajcie, Zosia musiała mnie jakoś strollować. Nie wiem, jak ona to zrobiła, ale jakimś cudem tutaj się dostała, włączyła światło w tej właśnie łazience. Dół obstawiam, że jest calutki czysty, czyli została góra. Oj, Zosia, nadchodzę tym razem już naprawdę.
Gdzie Wojtek załapał się na moją pułapkę ze światłem, poszedł do łazienki.
Koniec trollowania, idziemy ją znaleźć. Dobra, i teraz lepiej, Zosia, bądź cicho, bo jeśli cię usłyszę, no to nie będziesz miała za fajnie. Najpierw jeszcze raz mój pokój, te miejscówki są czyste, okej. Pod łóżkiem, czysto jak zawsze. Czyli mój pokój jest calutki czysty. Teraz idziemy jak zawsze tutaj. I w tym pokoju Zosia mogła się ukryć gdzieś za łóżkiem. Sprawdzamy znowu te same miejscówki, ale pamiętajcie, że ona mogła tutaj tak po prostu przyjść. Dobra, czekaj, pod biurkiem jej tutaj nie ma. Cyk, pod biurkiem nie. Obstawiam, że może za tłem. No nie, za tłem też nie. Ale chwila, czy ja tutaj coś słyszę? Czy ja tu słyszę Zosię? <laughs> Haha, jest, udało mi się!
Nie, Wojtek!
Znaleziona!
Ze śmiechu to ja już nie mogłam po prostu.
<laughs> Ale coś słyszałem właśnie teraz, jak tutaj przechodziłem. Ewidentnie tutaj jakieś szmery. Jesteś, udało się.
W ogóle ja tutaj weszłam, nie taka zestresowana, gdzie ja mam iść, nie? Wchodzę tutaj i prawie to mi się przewróciło. Ja takie, Jezu.
No, to by było złe. A faktycznie jest trochę bardziej przechylone. Ale w ogóle kozacka miejscówka, ja jej chyba na początku nie sprawdziłem nawet.
No. Tak. No i ja tak wchodzę i takie, no z ostatniego odcinku.
Aaaa, <laughs> no właśnie. Zosia niestety tym razem przegrała tysiąc złotych. No kto wie, może następnym razem jej się uda. Trzymajcie za nią kciuki, zostawiacie tak łapeczki w górę.
Trzymajcie kciuki. I zos- tak, zostawiajcie dużo łapeczek, to zrobimy kolejny, kolejny odcinek z szukanem.
Chowanego, tak, dokładnie, będziemy się chować.
Chowanego, tak. I może tym razem wygram, więc <laughs> dawajcie łapki, bo to jest moja szansa na wygraną dużych pieniążków.
<laughs> No, tak.
<laughs>
No kto wie, pamiętajcie, kto tutaj jest tym mistrzem chowanego. Strzelajcie również subskrypcję, klikajcie w ten czerwony przycisk subskrybuj, a następnie w dzwoneczek, który obok niego jest. No i my już się z wami żegnamy, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!